Hejka kochani, no więc dzisiaj jest mega ekscytujący dzień, ponieważ organizacja, z którą jechałam na wymianę, zaprosiła mnie na spotkanie do Warszawy. I to spotkanie to jest takie spotkanie przedwyjazdowe, wiecie, dla exchange studentów, którzy lecą w tym roku. Ja pamiętam, jak w tamtym roku też musiałam na takim spotkaniu być, a jakby teraz idę jako, wiecie, gość specjalny, więc mega, mega się nie mogę doczekać. Organizacja, z którą właśnie jechałam na wymianę, nazywa się PERFECT. I słuchajcie, dogadałam się z nimi dla was, że jeżeli zdecydujecie się jechać z nimi na wymianę i powiecie im kod Daria, albo po prostu powiecie, że jesteście ode mnie, że dzięki mnie zdecydowaliście się jechać na tą wymianę, to dostaniecie pięćdziesiąt dolarów zniżki. Jakby wiem, że to nie jest nie wiadomo ile, ale zawsze coś. Także bardzo wam polecam z nimi jeździć i polecam wam mówić moje imię, bo będzie taniej. <laughs> Teraz się szybko przyszykuję i lecimy do Warszawy.
I know you.
Dobra, to jest hotel, do którego idziemy teraz na to spotkanie. Zaraz wchodzimy.
You wanna be cool like them, but it feels like hell.
Zmieniamy baterię.
Madzia, no jest, jest przykre, no jest wszystko przykre, co się robi ze światłem.
Skończyliśmy nagrywać dla was wywiad z panią Magdą oraz panem Januszem. Teraz będziemy robić spotkanie.
dziesięć miesięcy. E, udało mi się dzisiaj zaprosić na to spotkanie na sam początek Darię. Ja.
Przykład tego, że można przeżyć, wrócić i być zadowoloną.
Dzień dobry, witam wszystkich tutaj dzieci, może nie dzieci, bo są w samym, samym wieku, młodzież, prawie dorosłych i rodziców oczywiście. Więc ja byłam właśnie na wymianie teraz w roku dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym i wróciłam w zasadzie tydzień temu. Nie stresujcie się, bo to będzie najlepszy rok waszego życia, nawet jeżeli będą jakiekolwiek problemy. To, czego wymiana uczy, tak naprawdę to tego, żeby cieszyć się z życia. Mi na przykład wymiana pomogła, że tak powiem, odnaleźć samą siebie. Ja się czuję lepiej ze sobą niż kiedykolwiek w moim życiu. Jestem pełna energii do życia.
Czy te obawy, które miałaś, sprawdziły się?
Totalnie nie, bo ja w sumie najbardziej się bałam host rodziny, że coś będzie nie tak, że się nie dogadamy, że będę po prostu płakać codziennie, a dosłownie trafiło mi się cudowna rodzina, miałam cudowny rok, nie płakałam ani razu, w sensie na pewno nie z powodu wymiany, prawda? Było super, także to było totalne przeciwieństwo tego, czego się obawiałam.
Jeśli czułaś się daleko od domu, była tęsknota, jak sobie z tym radziłaś?
Wtedy starałam się iść do mojej host mamy i z moją drugą exchange studentką, która się nazywa Kat, ona była ze Szwecji, też szłam do niej i po prostu albo sobie, nie wiem, włączałyśmy film razem i po prostu starałyśmy się coś robić, żeby o tym nie myśleć, żeby po prostu cieszyć się tu, że jestem tu i teraz w Ameryce, bo jakby wiadomo, że do mojej rodziny wrócę za jakiś czas, więc nie ma co się tam, wiecie, rozżalać nad tym, że o Jezu, chcę do mamy. Wiadomo, będziecie tęsknić, ja też tęskniłam, ale po prostu nie ma co na to tracić czasu, tylko właśnie lepiej się skupić i porobić coś fajnego tam, spędzić czas z host rodziną, ze znajomymi, jeżeli wam to pomoże. I no, taka jest moja rada, przynajmniej ja sobie tak z tym radziłam, bo tak było najłatwiej.
U nas trochę dziwne.
No ja wiem, wiem.
Bardzo dobry przykład, jak program zmienia życie ich uczestników. Jeśli oczywiście ma się właściwe podejście, będziemy o tym mówić. Super, bardzo dziękuję Darii za to, że podzieliła się z nami.
Dziękuję. Miłego roku, miłego roku wam życzę. Dobra, kochani, no więc skończyliśmy nasze spotkanie, w sensie przemówienie, oni tam jeszcze mają spotkanie przedwyjazdowe. Było bardzo fajnie, ludzie bardzo super. Jeżeli to oglądacie, jedziecie na wymianę w przyszłym, w sensie w tym roku albo kiedykolwiek, to bawcie się dobrze, nie bójcie się niczego, będzie super. I no, dziękuję za zaproszenie w ogóle, bo fajnie było. Teraz już wychodzimy z tego hotelu. Stresowałam się troszeczkę, ale nie było jednak czym, było fajnie, miło i kulturalnie. Teraz w sumie lecę na wakacje. No, także tak, jestem z siebie dumna, że to zrobiłam. E, jednak całe to pół roku w Ameryce, kiedy ćwiczyliśmy przemowy na angielskim, się przydało, bo w sumie już się nie stresuję mówić przed ludźmi. Może nie jestem w tym najlepsza, ale jest okej. Miłego dnia, dzięki za oglądanie, YOLO, love you.